Może nie chcesz tradować na powtarzające się układy, żeby zarabiać 300-500 dolców na rynku na tego typu spadkach. Choć pokażę Tobie, w jaki sposób możesz inwestować w akcje na przykład amerykańskie czy nawet polskie. Wchodzisz na Quotes US Stocks, na TradingView jest tabela, gdzie od razu możesz zobaczyć, jakie to są największe wzrosty roczne. 6000, 2000% to są wzrosty akcji. Tylko część z tych akcji jest śmieciowych, po 1000% czy 800% rosną. Polub nasz profil, tak żebyś wiedział, kiedy kolejny webinar się odbywa, a ja pokażę Tobie akcje, które najlepiej konwertują, ale które warto kupić, a nie takie śmieciowe, które rosną po ok, 3000%, ale z olbrzymim ryzykiem. Zmieniłem parę kwestii w tabeli, zmieniłem na large cap i tutaj zobacz, na pierwszym miejscu pokazuje się NVIDIA, która w 6 miesięcy ma 22% wzrostu, natomiast w ciągu roku jest to 128% wzrostu, także tego szukamy w tych spółkach. Rocznie 14% Apple, 49% Amazon, 65% Meta. Dlatego mówiłem o akcjach Meta i NVIDIA na webinarze, o tym dowiesz się więcej. Polub nasz profil, zobacz, dlaczego warto być na webinarze. Jak nie lubisz tradować, nie chce ci się, możesz łatwo dobrać spółki, które rosną po 100-200% rocznie i to są z reguły te same firmy w tabeli. Przez 2-3 lata pewnie za dużo się tutaj nie zmieni. Kolejny sposób bardzo fajny to dołączenie do naszego czatu na WhatsAppie. Poniżej być może tego linka nie znajdziesz, ale jak wpadniesz na webinar, dostaniesz powiadomienie, jak dołączyć do naszej grupy. Zobacz, tu są dziesiątki, setki osób, które jednego dnia proszą o dołączenie. Tutaj nauczysz się nie tylko krótkoterminowych momentów do handlu, ale zobaczysz, jak inni ludzie proponują różne ciekawe rzeczy. Czyli tutaj nie ma sygnałów, ale są propozycje faktycznych ludzi na trady w danym momencie, a także na buy and hold, czyli kupno i sprzedaż ważnych instrumentów, które czasami trzyma się właśnie rok, dwa, czasami 20 lat. Także to są najprostsze motywy, jakie usłyszysz czy dowiesz się na webinarze. Dołącz do projektu forexyestrader, kliknij like, polub nasz profil. Słyszymy się wkrótce. Pozdrawiam, hej!